Jakiś czas temu przy modernizacji Placu Zdrojowego odkryliśmy kapsułę, w której było włożone przesłanie ówczesnych mieszkańców i władz ówczesnego Jastrzębia-Zdroju do nas, do kolejnego pokolenia. My postanowiliśmy iść śladem i tę opowieść kontynuować. Ta opowieść była dzisiaj tu tworzona wspólnie z mieszkańcami. W tej kapsule umieściliśmy informacje o współczesnym naszym mieście. Przekazaliśmy również takie przesłanie do kolejnych pokoleń. Mamy nadzieję, że za 40 kilka lat, w stulecie od nadania praw miejskich naszemu miastu, mieszkańcy odkryją, odczytają i będą się równie dobrze bawić, jak my dzisiaj.
Zakopanie nowej kapsuły czasu, teraźniejszej, jest bardzo ważne, bo zapewnia łączność międzypokoleniową, ale także pamięć historyczną, która może będzie przekazywana w przyszłości kolejnym pokoleniom, może przekazywana w szkołach, może przez również inne sposoby komunikacji, a więc myślę, że to jest bardzo ważne dla nas, żebyśmy reprezentowali to miasto, ponieważ urodziliśmy się tutaj i jesteśmy częścią tego miasta.
Warto pamiętać, warto być dla siebie, warto szanować siebie, kochać siebie nawzajem i po prostu nie zapominać tego, co było, abyśmy nie popełniali błędów naszych poprzednich pokoleń. No i chciałam po prostu stać się częścią właśnie tego wydarzenia, które, jak już mówiłam, jest dla mnie niezwykle ważne.
Poprosiliśmy mieszkańców o patronowanie tej kapsule. Nie każdy z nas zapewne będzie miał szczęście dożyć do roku 2063, a patroni mają w obowiązku przypilnować, aby w stulecie naszego miasta odkryć tę kapsułę i odczytać. Patronują temu młodzi jastrzębianie z Młodzieżowej Rady Miasta, Szkoła Podstawowa nr 4, przedstawiciele Banku Spółdzielczego i jastrzębianie troszeczkę starszego pokolenia, ale oni z kolei mają obowiązek przekazać tę informację młodszym dzieciom bądź wnukom.